Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Barbórka 2018 w gminie Lubień. Dokładnie tak jak Państwo słyszycie, bowiem w gminie Lubień, dokładnie w Tenczynie, znajduje się kopalnia odkrywkowa. Kopalnia odkrywkowa, w której pracują górnicy. W związku z tym dzieci z przedszkola oraz ze szkoły podstawowej miały okazję porozmawiać z górnikami o ich codziennej pracy, o tym, czym są wybuchy, czym są fajerwerki i kim jest święta Barbara, patronka górników.
Witam Państwa bardzo serdecznie na tradycyjnym spotkaniu. Dzisiaj w innych okolicznościach, nie u nas na stołówce, a w pięknej lokalizacji w Gościńcu. Mamy okazję <clears throat> spotkać się któryś raz z rzędu na tym corocznym spotkaniu. Miło mi powitać grono pedagogiczne szkoły, zespołu szkół w Tenczynie, pracowników kopalni oraz pracowników kopalni Tenczyn. <clears throat> Oraz Was, drogie dzieciaki, bo wiem, że coś tam doszły mnie słuchy, że coś tam przygotowaliście dla nas. I co, zgodnie z umową z zeszłego roku, tak? Bo obiecałem, że też coś z naszej strony będzie przygotowane i tutaj dzięki pomocy całego zespołu udało nam się coś przygotować dla Was, żebyście też o tym górnictwie zobaczyli, nie podziemnym, ale właśnie o górnictwie odkrywkowym.
Czy ktoś z Was, dzieci, wie, ile guzików ma mundur górniczy?
A jak nie, to szybko liczcie.
Jak nie, to szybko liczcie.
Ja powinienem mieć 3.
Chodzi o wszystkie, czyli 5 na dwóch rękawach, 5 po bokach i 9 głównych guzików. Razem wszystkich jest 29. Wiąże się to z ilością lat, kiedy święta Barbara została zamęczona przez własnego ojca. Tyle lat miała, kiedy została stracona. I dlatego to jest jeden z symboli szacunku właśnie dla naszej patronki.
O pióropuszach wam jeszcze mogę powiedzieć.
No właśnie.
Są cztery kolory pióropuszy, tak? Mamy czarny, pokażcie panowie,
Czarny ubrać na głowy.
czarny pióropusz oznaczający pracowników górnictwa, tak? Z czarnym pióropuszem. <clears throat> Biały przeznaczony dla osób dozoru, tak? Czyli niekoniecznie ludzi, osób po studiach, ale tych, które kierują pracami, są odpowiedzialne za innych pracowników. Mamy jeszcze zielony <clears throat> pióropusz, to dla osób najważniejszych w górnictwie, tak? Którym uprawnienia i zarazem kolor tego pióropusza daje nasze państwo. I jest jeszcze kolor czerwony przeznaczony dla orkiestry górniczej.
Żeby było jeszcze ciekawiej, biało-czerwony ma kapelmistrz orkiestry górniczej. To jest tylko jedna osoba, powiedzmy, w tej orkiestrze, która ma tylko jeden, jedyny biało-czerwony pióro.
Przedszkola Samorządowego oraz ze Szkoły Podstawowej w Tenczynie podziękowały górnikom za trud ich codziennej pracy. Podziękowały wspaniałymi występami.
Górnicy Barbórkę mają i wszyscy ci, co kamień wydobywają, swoje prośby i kłopoty, nadzieje jej powierzają.
Bo każdy tak mówi, dobrze o tym wiecie, że imię Barbara słynie w całym świecie.
W kraju górnicy, czy młody, czy stary, każdy chce być w sercu kochanej Barbary.
Nawet Wołodyjowski Krzysiu urzeczony serca jej nie oddał, Basię wziął za żonę.
Więc żadne Macie, Anie, ani Kasie nie mają tego, co mają Basie.
A my, przedszkolaki, wam życzymy zdrowia, szczęścia, uśmiechu na co dzień, abyśmy wszyscy doczekali, za rok znowu się spotkali. Górnik wziął świder do ręki, a ja życzenia mu składam. Niech kamień będzie miękki, jak słodka czekolada. Górnik ma dzisiaj Barbórkę, a ja zaśpiewam mu ładnie. Niech górnicza czapka z piórkiem, niech w tańcu ci nie spadnie.
Szczęść Boże, szczęść Boże, wszyscy tu witajcie. Chcemy się przypatrzeć, chcemy się przypatrzeć tej waszej robocie. Chcemy się przypatrzeć, chcemy się przypatrzeć tej waszej robocie. Ten nasz piękny kamień wciąż we świat wędruje. Gdy tą drogą jedzie, gdy tą drogą jedzie, ręce załamuje.
Wasza kopalnia nie jest taką tradycyjną, szeroko pojętą kopalnią, tylko kopalnią odkrywkową. Jaka to jest kopalnia? Co robicie?
Witam właśnie. <clears throat> Wiele trudu zajmuje nam to, aby <clears throat> pokazać, że nie tylko kopalnie podziemne to górnictwo. I dlatego tutaj, jak Państwo widzieli wcześniej, prezentację na temat tego, że zakłady odkrywkowe to też górnictwo. No i próbujemy przybliżyć dzieciom te nasze tradycje, pokazać tą naszą pracę, żeby zobaczyli wszyscy, że nie tylko kopalnia podziemna to górnictwo.
I tutaj przybyliście, aby świętować Barbórkę. Dzieci podziękowały Wam za trud i ciężką pracę. Ale czy to faktycznie jest taka ciężka praca? Ilu górników teraz pracuje właśnie w tej kopalni?
Więc na kopalni pracuje 13 osób <clears throat> w trybie dwuzmianowym, czyli jest to tak trudna praca. No na pewno nie jest to ta praca, która była kilkadziesiąt lat temu, gdy robiło się to wszystko ręcznie. Są urządzenia, maszyny, które pomagają nam w znacznym stopniu, ale też ta myśl człowieka jest tutaj niezwykle ważna. No i przede wszystkim najtrudniejsze dla nas to warunki atmosferyczne, bo nie ma różnicy, czy jest plus 30 czy minus 20, my musimy działać, no i funkcjonować, aby wydobywać kamień.
Dzisiaj Barbórka, święto was górników. Kamień z przekleństwa stał się teraz złotem, więc kopcie dalej, bez żadnych uników. Choć czasem czoła są zalane potem, święta Barbara niech wam błogosławi, a ekolodzy nie założą knebla, Lafranche doczesny byt wasz zaś poprawi, tylko nam całkiem nie rozkopcie szczebla.
Czy są chętni do tej pracy jeszcze wciąż?
No jak na rynku pracy w dzisiejszych czasach jest coraz ciężej o pracowników, chociaż nam tutaj udaje się zdobywać chyba tych najlepszych z okolicy i oni chętnie pracują, podejmując się nowych wyzwań.
Czego życzyć w takim razie górnikom w dniu ich święta?
No cóż, szczęśliwej pracy i żebyśmy tyle samo razy zaczęli szychtę, ile razy ją skończymy.
Jeszcze w imieniu własnym, pani dyrektor ze szkoły podstawowej i ode mnie z przedszkola i wszystkich pracowników, naszych wychowanków i <clears throat> uczniów szkoły podstawowej złożyć jeszcze raz najserdeczniejsze życzenia z okazji waszego święta. Przede wszystkim opieki waszej patronki świętej Barbary, bezpiecznej waszej tej pracy. Życzymy wszystkiego dobrego, a z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia jeszcze raz wszystkiego najlepszego i wszystkiego dobrego w nowym roku 2019.
100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam, a kto? Górnicy!
Dziękujemy.